Od 5 lat nagrywam o lumpeksach. I wiecie, co się stało? Mam współpracę z jedną z największych sieci lumpeksów w Polsce, a wy macie kod rabatowy. I ten lumpeks, czyli Vivprovit, ma też lumpeks internetowy, na którym oczywiście już byłam. Zróbmy sobie haul. Zanim zaczniemy, tutaj łapcie mój kod rabatowy i on niedługo będzie działał też w sklepach. Na razie działa tylko na stronie. Ale tam też są perełki, otwieramy. O, to ma potencjał. Sukienka z Naked, idealna na lato, no i ma jeszcze metkę. No, tak wygląda na mnie. Tutaj będą przebitki, mam nadzieję, że wszystko będzie pasowało. Taki wiedźmi kolor, fajna jest, lecimy dalej. O, tego jestem ciekawa, to jest sukienka i jest chyba rozmiar XS, więc szanse są, ale niewielkie. To może bardzo ładnie wyglądać. Tu Wam się wyświetla, więc mam nadzieję, że leży dobrze. O, taka letnia bluzka, jeszcze nie wiem, czy będzie dla mnie, czy dla Oli, no ale jest taka dziewczęca, taka letnia, kurczę, mega ładna. O, tym razem długi rękaw i to wzięłam z myślą o jesieni. Troszkę mi się kojarzy z Sabriną, nie wiem dlaczego, ale oddaje taki vibe. Też mi się bardzo podoba, kocham kwiatuszki. No i ostatnia rzecz, też jest z Naked, kocham ten kolor, ale nie wiem, czy się wcisnę. Taka sukieneczka, szczerze, nie wiem, czy to będzie wyglądało dobrze, czy ja to jakoś wystylizuję. Ona jest strasznie krótka, ale najwyżej oddam Oli. A no tak, wzięłam sobie taki topik, myślę, że on będzie fajny pod jakieś sukienki, szczególnie na jesień. Generalnie na stronie są teraz promocje, jest masa super rzeczy, musicie tam trochę pokopać, no bo jak to w każdym lumpie, ale warto, bo można znaleźć super rzeczy i oczywiście mój kod łączy się z promocjami, więc już w ogóle taniutko. Ja się z Wami żegnam i życzę udanych łowów.